Kiedy motywacja w pracy brzmi jak diagnoza psychiatryczna, wiesz, że coś poszło bardzo źle. Jedynka. W pewnej korporacji dział H R postanowił zwiększyć morale, organizując konkurs na najbardziej kreatywny uśmiech. Nagrodą była dodatkowa godzina przerwy, oczywiście bezpłatnej. Pracownicy spędzili cały tydzień, ćwicząc przed lustrem różne wersje radości korporacyjnej, a kierownik chodził z notatnikiem, oceniając, kto wygląda autentycznie szczęśliwy. Finał? Wygrał mężczyzna, który w rzeczywistości dostał paraliżu mięśni twarzy po trzydziestu latach stresu. Dostał tytuł ambasadora pozytywnej energii. Firma umieściła jego zdjęcie w lobby z podpisem Uśmiech jest twoim K P I. Dwójka. W pewnej fabryce szef postanowił zmotywować zespół produkcyjny, wprowadzając program Pracuj szybciej, jedz później. Zasada była prosta. Im szybciej skończysz zmianę, tym szybciej możesz iść na przerwę. Problem w tym, że linia produkcyjna była wspólna dla wszystkich. Ludzie zaczęli więc pracować w absurdalnym tempie, zderzając się nawzajem, jakby to był wyścig Formuły jeden z taśmą montażową zamiast toru. Efekt? Trzy złamane palce, pięć raportów B H P i nowy rekord produkcji uszkodzonych części. Kierownik był dumny. To dowód, że ludzie naprawdę potrafią, kiedy im się chce, powiedział, stojąc obok płonącego wózka widłowego. Trójka. W pewnej firmie marketingowej pracownicy narzekali na brak premii. Szef postanowił więc zmotywować ich duchowo, nie finansowo. Kupił motywacyjne kamienie z napisem sukces, pasja i wytrwałość, które rozdał każdemu zamiast podwyżki. Nie potrzebujecie pieniędzy, potrzebujecie energii, mówił, rozdając im kolorowe minerały jak guru z katalogu ezoterycznego. Tydzień później księgowa sprzedała swój kamień na Allegro za trzy razy więcej niż wynosiła jej premia. Szef uznał to za piękny przykład przedsiębiorczości, a zespół ochrzcił te spotkania nazwą terapeutyczny minimalizm z elementami ubóstwa. Czwórka. W jednej firmie I T dyrektor postanowił zwiększyć efektywność, wprowadzając tygodniowy challenge o nazwie Milczący Sprint. Zasada była prosta. Przez pięć dni nikt nie mógł rozmawiać podczas pracy. Komunikacja odbywała się wyłącznie przez karteczki samoprzylepne i emoji w komunikatorze. Na początku wyglądało to jak zabawa, dopóki ktoś nie próbował zgłosić awarii serwera, przyklejając na monitorze żółtą buźkę ze łzą. Firma straciła bazę danych, dział marketingu wysłał newsletter do martwych kont, a kierownik projektu napisał do samego siebie wiadomość z prośbą o pomoc. Gdy chaos osiągnął apogeum, dyrektor uznał, że to dowód na siłę wewnętrznego skupienia. W nagrodę wszyscy dostali po jabłku. Od tamtej pory pracownicy żartują, że najcichszy tydzień w historii był też najbardziej kosztowny. Piątka. W pewnym call center menedżerka uznała, że najlepszą motywacją będzie dźwięk zwycięstwa. Za każdym razem, gdy ktoś sprzedał ubezpieczenie, z głośników rozlegał się głośny dźwięk fanfar i okrzyk „Jesteś mistrzem!”.
Problem w tym, że sprzedaż była rzadka. Przez większość dnia panowała niezręczna cisza, przerywana raz na godzinę eksplozją triumfalnych trąbek. Ludzie zaczęli dostawać tików nerwowych, a jedna osoba z działu technicznego zgłosiła traumę dźwiękową. W końcu ktoś potajemnie zmienił dźwięk nagrody na odgłos krowy muczącej w oddali. Gdy menedżerka to usłyszała, uznała, że to symbolem pracy zespołowej. System został, a firma do dziś nazywa swoje spotkania farmą sukcesu. Szóstka. W pewnej restauracji sieciowej właściciel uznał, że problemem nie jest niska sprzedaż, tylko brak pasji w oczach obsługi. Postanowił więc, że każdy kelner przed rozpoczęciem zmiany musi głośno krzyknąć hasło motywacyjne: Jestem legendą smaku. Goście jedli śniadania, a zza baru co chwilę rozlegały się desperackie okrzyki przypominające sektę w mundurkach. Jeden z kelnerów po tygodniu tej praktyki stracił głos i przeszedł na komunikację przez gesty. Paradoksalnie jego napiwki wzrosły, bo klienci uznali, że mowa ciała była bardziej szczera niż slogany. Właściciel natomiast wprowadził nowe hasło: cisza też jest smakiem sukcesu. Siódemka. W pewnym urzędzie kierownik uznał, że jego zespół jest zbyt zestresowany. Wprowadził więc obowiązkowe minuty medytacji o dziesiątej rano, dokładnie w momencie, gdy najwięcej petentów czekało w kolejce. Urzędnicy siedzieli z zamkniętymi oczami, oddychając głęboko, podczas gdy ludzie za ladą zaczynali podejrzewać, że instytucja ogłosiła zbiorowy strajk. Po tygodniu medytacji zapanowała absolutna równowaga między stresem klientów a spokojem pracowników. Kierownik ogłosił sukces programu, choć nikt nie zauważył, że wydajność spadła o połowę. Teraz, gdy ktoś pyta, dlaczego jego dokument leży nieruszony od dwóch miesięcy, słyszy odpowiedź: jesteśmy w procesie oddychania biurokratycznego. Ósemka. W pewnej firmie kurierskiej szef działu logistyki wymyślił konkurs Paczka z duszą. Chciał, by każdy pracownik dodał do przesyłki osobisty akcent pozytywnej energii. Jedni rysowali uśmiechy na kartonach, inni pisali krótkie motta. Jeden entuzjasta postanowił dołączyć cukierka, nie wiedząc, że trafi on do magazynu w środku upału. Kiedy klient otworzył przesyłkę, znalazł w niej roztopioną masę przypominającą dowód zbrodni. Skarga trafiła aż do centrali, a pomysłodawca projektu został przeniesiony do działu archiwizacji. Tam, jak sam mówi, nadal wysyła pozytywną energię w formie ciszy i nieczytelnych notatek. Dziewiątka. W pewnej agencji reklamowej szef postanowił wprowadzić dzień bez narzekań. Pomysł brzmiał dobrze, dopóki nie zaczęto karać za każde negatywne zdanie symboliczną opłatą do słoika motywacji. Po trzech dniach ludzie już nie rozmawiali, tylko szeptali do siebie jak w konspiracji. Jedna osoba przyniosła karteczki z napisem „tak cudownie” i pokazywała je automatycznie przy każdej absurdalnej decyzji kierownictwa. Słoik wypełnił się szybciej niż raporty sprzedaży, więc menedżer ogłosił sukces. Patrzcie, ile pozytywnej energii zgromadziliśmy. Pieniądze ze słoika przeznaczono na zakup plakatu z napisem Uśmiechnij się, bo i tak musisz. Od tego momentu pracownicy używali go jako tablicy do rzucania strzałkami podczas przerwy. Dziesiątka. W pewnym banku wprowadzono system nagradzania za punktualność. Każdy, kto przyszedł choć minutę wcześniej, dostawał los w loterii o nazwie Zegar Sukcesu. Po miesiącu wszyscy zaczęli przychodzić godzinę wcześniej, zajmując miejsca w lobby z kawą i pustym wzrokiem. Kiedy menedżer zauważył, że biuro przypomina dworzec kolejowy o świcie, postanowił zmienić zasady. Teraz nagradzano tych, którzy wychodzą najpóźniej. Pracownicy przestali wracać do domów. Pewnego dnia ochroniarz znalazł dwie osoby śpiące pod biurkiem, trzymające w dłoniach bilety do finałowego losowania. Bank ogłosił, że pracownicy wykazują niesamowite oddanie wartościom organizacji, a w regulaminie pojawił się nowy zapis. Nie myl pasji z bezdomnością. Jedenastka. W fabryce kosmetyków dyrektor kreatywny wpadł na pomysł, by zwiększyć produktywność poprzez zapach. Zamontowano więc system aromaterapii, który w określonych godzinach wypuszczał do powietrza mgiełkę o nazwie Energia Sukcesu, mieszankę cytryny, mięty i absolutnego chaosu. Po kilku dniach ludzie zaczęli zgłaszać zawroty głowy, a dział produkcji brzmiał jak zbiorowy koncert kichnięć. Kiedy ktoś próbował otworzyć okno, menedżer kazał je zamknąć, tłumacząc, że motywacja może uciec. Po tygodniu aromatyczny system został wyłączony, ale zapach cytrusowej porażki unosił się jeszcze przez wiele miesięcy. Pracownicy żartują, że gdy tylko czują cytrynę, odruchowo zaczynają pisać raport. Dwunastka. W pewnym biurze menedżer od H R uznał, że zespół potrzebuje więcej współczucia. Zorganizował więc Dzień Empatii, podczas którego każdy miał napisać list do kolegi z pracy, zaczynający się od słów „Doceniam cię, bo…”. Początkowo było miło, dopóki listy nie stały się pasywno-agresywnymi poematami. Doceniam cię, bo potrafisz spóźnić się w sposób naprawdę konsekwentny. Doceniam twoją umiejętność ignorowania maili z wdziękiem. Po rozdaniu kartek połowa działu przestała ze sobą rozmawiać, a druga połowa zaczęła plotkować na czacie o nowym stylu szczerości korporacyjnej. Kierownik był zachwycony. Uznał, że komunikacja wreszcie się ożywiła. Trzynastka. W pewnym magazynie logistycznym kierownik postanowił wprowadzić muzykę motywacyjną. Każda godzina miała inny rytm. Rano disco, po południu techno, a przed zamknięciem nostalgiczne ballady. Po tygodniu ludzie zaczęli tańczyć między regałami, gubiąc paczki, a wózki widłowe poruszały się w rytm basu. Jeden z magazynierów stworzył wiralowy filmik Tango z paletą, który trafił do sieci i przyciągnął uwagę mediów. Kierownik ogłosił, że to dowód, iż pozytywna energia przyciąga sukces. Firma faktycznie zyskała popularność, choć nie jako przykład efektywności, tylko jako najbardziej rytmiczny chaos w kraju. Czternastka. W pewnym biurze księgowości wprowadzono zasadę motywacji przez losowanie. Każdego ranka menedżer wyciągał karteczkę z imieniem osoby, która musiała dziś świecić przykładem. Nie wiedziała, co to już znaczy, więc ludzie zaczęli improwizować. Ktoś przynosił kwiaty, ktoś inny przebierał się za superbohatera.
Pewnego dnia wylosowano pana Jana, który przyszedł w stroju jednorożca i rozdawał faktury z konfetti. Klienci byli zachwyceni, dopóki brokat nie zatkał drukarki fiskalnej. Od tego momentu menedżer zrezygnował z programu, tłumacząc, że inspiracja wymaga ograniczeń. Piętnastka. W pewnej korporacji technologicznej prezes postanowił zlikwidować tradycyjne spotkania, zastępując je kręgami wizji. Pracownicy mieli siedzieć na podłodze i dzielić się energią projektową poprzez wspólne milczenie. Pierwsze spotkanie trwało godzinę. Nikt się nie odezwał, ale każdy wyszedł z bólem kręgosłupa i wewnętrznym przekonaniem, że to najdziwniejsze doświadczenie w ich karierze. Po drugim tygodniu ktoś w końcu zapytał, czy można mówić. Prezes odpowiedział: nie słowami, tylko świadomością. Zespół zrozumiał, że to nie zebranie, tylko seans spirytystyczny. Od tamtej pory kręgi wizji odbywają się w sali konferencyjnej z napisem Uwaga, cisza. Trwa iluminacja korporacyjna. Szesnastka. W pewnej firmie konsultingowej dyrektor postanowił wprowadzić poranki wdzięczności. Każdy dzień zaczynał się od rytuału, podczas którego pracownicy mieli publicznie dziękować za coś w pracy, co ich inspiruje. Przez pierwsze dni brzmiało to jak scenariusz filmu o sukcesie. Dziękuję za możliwość rozwoju. Dziękuję za wspaniały zespół. Ale po tygodniu skończyły się pomysły. Ktoś powiedział: dziękuję za klimatyzację, która działa częściej niż szef. Inny: dziękuję, że kawa przynajmniej udaje, że jest kawa. Spotkanie zmieniło się w satyryczny kabaret wdzięczności. Dyrektor był zachwycony, nie zrozumiał ironii i uznał to za kreatywne otwieranie serc. Od tej pory firma słynie z naj, najbardziej entuzjastycznego sarkazmu w branży. Siedemnastka. W pewnej fabryce napojów gazowanych kierownik działu motywacji wymyślił system nagrody losowej. Po każdym dniu pracy wylosowana osoba otrzymywała prezent, od breloka po jednodniowe zwolnienie. Problem w tym, że losowanie odbywało się ręcznie, a kulki z nazwiskami często się powtarzały. Jeden pracownik wygrywał tak często, że reszta zespołu zaczęła podejrzewać sabotaż. Pewnego dnia kulka wypadła z maszyny i okazało się, że w środku było imię kierownika. Zamiast się tłumaczyć, uśmiechnął się i powiedział: to karma docenia ciężką pracę. Następnego dnia losowanie odbyło się bez niego. Tym razem wygrali wszyscy, bo system nagród został zlikwidowany. Osiemnastka. W pewnej firmie transportowej wprowadzono program Motywacja przez przygodę. Każdy miesiąc kończył się obowiązkowym wypadem integracyjnym. Początkowo były to niewinne wycieczki, park linowy, paintball, wspólne gotowanie. Ale prezes chciał więcej adrenaliny. W końcu zorganizowano spływ kajakowy w listopadzie. Temperatura była ujemna, rzeka częściowo zamarznięta, a jeden z menedżerów wpadł do wody, krzycząc: motywacja, czuję ją wszędzie.
Program szybko przemianowano na survival korporacyjny. Po tym wydarzeniu wprowadzono nowy punkt w regulaminie. Wspólna przygoda nie może kończyć się hipotermią. Dziewiętnastka. W pewnej firmie telekomunikacyjnej menedżer uznał, że zespół sprzedaży potrzebuje więcej energii wizualnej. Wprowadził obowiązek noszenia kolorowych krawatów w zależności od nastroju. Zielony oznaczał optymizm, niebieski – spokój, czerwony – agresywną sprzedaż. Początkowo było zabawnie, dopóki ludzie nie zaczęli używać kolorów do wysyłania pasywno-agresywnych wiadomości. Kiedy szef przychodził w żółtym, co miało symbolizować radość, zespół zakładał czarne krawaty na znak żałoby po zdrowym rozsądku. Po miesiącu pojawił się bunt krawatowy. Wszyscy przyszli w białych koszulach bez dodatków. Kierownik uznał to za przejaw jedności i ogłosił, że program został zakończony z sukcesem duchowym. Dwudziestka. W pewnym biurze projektowym dyrektor zainspirowany filmem o japońskich mnichach wprowadził zasadę minimalizmu przestrzennego. Każdy miał pracować przy pustym biurku, bez zdjęć, kubków czy roślin. Czyste biurko, czysty umysł, mówił. Po tygodniu biuro wyglądało jak laboratorium, a ludzie mieli miny jak po egzorcyzmach. W tajemnicy zaczęli ukrywać drobiazgi, zdjęcia pod klawiaturą, kubki w szufladach, a jedna osoba hodowała miniaturowego kaktusa w puszce po toniku. Kiedy szef odkrył zieloną konspirację, zwołał spotkanie, by uwolnić biuro od przedmiotowego przywiązania. Następnego dnia biurka były puste, ale w powietrzu unosił się zapach pasywnej zemsty. Ktoś ustawił jego ekran powitalny z napisem „Czyste biurko, pusta dusza”. Dwudziesta pierwsza. W pewnym biurze marketingowym pojawił się nowy trend. Poranne mantry sukcesu. Szef wymagał, by każdy dzień zaczynał się od wspólnego powtarzania afirmacji. Jestem zwycięzcą, każdy klient mnie kocha. Początkowo wszyscy robili to z wymuszonym uśmiechem, ale po kilku dniach mantry zaczęły brzmieć jak zaklęcia rozpaczy. Jeden z pracowników zaczął parodiować rytuał, mówiąc: jestem zwycięzcą, ale tylko w teorii. Inny dodał: każdy klient mnie kocha, dopóki nie wystawi faktury. Szef nie zrozumiał ironii i nakazał powtarzać mantry głośniej, z głębi duszy. Po tygodniu ludzie zaczęli mruczeć je jak modlitwy o przetrwanie. Od tamtej pory w firmie nazywają to codziennym egzorcyzmem motywacyjnym. Dwudziesta druga. W pewnej firmie technologicznej menedżer zainspirowany coachingiem postanowił wprowadzić poranki zwycięzców. Każdy pracownik miał codziennie stanąć na środku open space'u i głośno ogłosić swój cel na dziś. Brzmiało to jak mieszanka programu motywacyjnego i publicznego przesłuchania. Zadzwonię do pięciu klientów, krzyczał jeden. Nie zasnę przy prezentacji, dodawał inny. Po tygodniu ludzie zaczęli wymyślać coraz bardziej absurdalne cele, żeby urozmaicić spektakl. Nie rzucę laptopem. Nie będę płakać do lunchu. Kiedy dyrektor usłyszał te hasła, uznał, że to dowód kreatywności i wprowadził zasadę, że cele mają być emocjonalne. Od tamtej pory codziennie rano w biurze rozlega się chóralne „Przetrwam ten dzień”. Dwudziesta trzecia.
W pewnym hotelu kierownik postanowił zwiększyć zaangażowanie personelu w sprzątanie. Zorganizował więc bitwę na czystość, konkurs między piętrami o tytuł najbardziej błyszczącego zespołu. Początkowo pomysł był zabawny, dopóki pokojówki nie zaczęły stosować przemysłowych ilości środków czyszczących, aż zapach wybielacza unosił się niczym obłok gazowy. Goście zaczęli składać skargi, że ich pokój pachnie jak laboratorium chemiczne. Jedna z pracownic omdlała podczas polerowania klamek, a inna przykleiła się mopem do podłogi. Kierownik zamiast przerwać konkurs wręczył nagrodę za poświęcenie w imię czystości. Od tej pory hasło firmowe brzmiało: nie odpoczywaj, dezynfekuj. dwudziesta czwarta. W pewnej korporacji H R wpadł na pomysł, by wzmocnić więzi poprzez losowe przydzielanie partnerów do wspólnego lunchu. Każdego dnia system generował nowe pary. Efekt? Katastrofa socjalna. Ludzie spędzali przerwy w milczeniu, udając, że czytają menu. Jeden programista i pani z kadr przez godzinę rozmawiali o pogodzie z piętnastominutowymi przerwami na niezręczne mlaskanie. Pewnego dnia system sparował dyrektora z nową praktykantką, która nie wiedziała, kim jest, i zapytała: a pan tu też na stażu? Po tygodniu program został zawieszony, a w komunikatorze pojawił się nowy emotikon. Widelec w serduszku, symbol traumy po lunchach integracyjnych. dwudziesta piąta. W pewnym biurze doradczym pojawił się pomysł na Dzień Szczerości. Każdy miał anonimowo napisać na kartce, co najbardziej przeszkadza mu w pracy. Pomysłodawca nie przewidział, że ludzie potraktują to bardzo poważnie. Po godzinie skrzynka zapełniła się po brzegi. Wśród wpisów znalazły się perełki. Największym problemem w pracy jest mój szef i jego perfumy o zapachu desperacji. Spotkania, które mogły być snem, zbyt głośne oddychanie działu marketingu. H R próbował to przedstawić jako cenny feedback, ale gdy menedżer przeczytał wszystkie kartki, wziął tydzień urlopu na refleksję. Od tamtej pory Dzień Szczerości nazywa się Dniem Milczenia. dwudziesta szósta. W pewnej fabryce odzieży dyrekcja uznała, że zespół potrzebuje bodźca artystycznego. Zaproszono więc coacha kreatywności, który poprosił pracowników, by wyrazili swoje emocje przez taniec. Każdy miał zatańczyć swoje nastroje produkcyjne. Ludzie, którzy nigdy nie ruszali się poza stanowiskiem, nagle musieli wirować między maszynami. Jeden z krawców zinterpretował swoje zmęczenie przez upadek na podłogę i nie wstał przez resztę zajęć. Instruktor uznał to za głęboką metaforę przemysłu tekstylnego. Kierownictwo było zachwycone, dopóki nie zdało sobie sprawy, że wydajność spadła o połowę. Na pamiątkę wydarzenia powstał mural z napisem „Szyj z pasją, tańcz z bólem”. dwudziesta siódma. W pewnej firmie logistycznej menedżer postanowił walczyć z lenistwem. Ogłosił więc, że biuro staje się strefą ruchu, a krzesła zostaną zastąpione piłkami do jogi. Przez pierwszy dzień wszyscy się śmiali, przez drugi zaczęli się toczyć po podłodze. Po tygodniu połowa zespołu miała bóle pleców, druga połowa Siniaki, a jedna osoba odbiła się od biurka tak mocno, że wpadła do pokoju prezesa. Mimo chaosu menedżer był dumny. Zwiększyliśmy dynamikę pracy. Po miesiącu piłki wylądowały na śmietniku, a na ścianie zawisł plakat z napisem „Czasem stabilność to też postęp”. I tak właśnie wygląda świat motywacji. Pomysł za milion, efekt za grosz. Jedni tańczą z pasją, inni toną w wybielaczu, a wszyscy udają, że to rozwój. Więc zanim ktoś zaproponuje ci poranek sukcesu lub krąg wdzięczności, zapytaj, czy to motywacja, czy po prostu nowa forma cierpienia. Która z tych motywacji powinna dostać medal za absurd? Ty decyduj.